Siemano kolano, bo... Wytnij to, Alan. Jeszcze raz. Siemano kolano, z tej strony Kaźmierz, ze mną Matejko. E, ogólnie jesteśmy w Józefkowie. U Krzysia. O, patrzaj, ta Nieman idzie. <laughs> No, od razu Niemana zahaczyliśmy, zaraz idziemy znaleźć resztę ekipy. E, Józefku, Józefówek u Krzysia, ogólnie poletka.
Tak, dokładnie.
Mega dużo youtuberów. E, tutaj macie Taleksa trzysta dwadzieścia z case'em Krzysia. Tam jest Brączek.
O, siema.
Patrz, ta pan Kaskaderski też nagrywał. <laughs> Idziemy dalej. Idziemy znaleźć resztę. Łop. Łop, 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 łop. Alan, Justyna. Tutaj Lekcjon, patrzcie ile w ogóle tu jest rzeczy. Co tam młoda powiesz? Przywitaj się ładnie do kamerków.
Dzień dobry.
Panie Alanie, co pan powie do kamerki?
Nie.
Jak będziesz montował, to będziesz mógł się podziwiać.
Nic nie. Ja nic nie powiem, ja to wytnę.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy Adaśka.
Cześć, witam serdecznie.
Adaśko, jak targi?
Bardzo ładnie, cudownie i przyjemnie.
Tak też myślałem. Mówię, idę coś nagrać.
Ja nie wiem, całe, całe półtorej minuty będziesz miał zaraz.
Tak jest. Kurde.
To na razie trzymajcie się.
Szaleństwo, idę szukać dalej.
<laughs> Ole sypie.
Kurwa. Bestia jak cholera. I to by było na tyle. Sypania. E no. Masakra. Trzeba Bolka znaleźć, o. Panie Bolek! Idę do pana, żeby wyświetlenia były.
Witam serdecznie.
Co tam patrzaj, ta chłop nagrywa.
Przedstaw się.
Ja już się przedstawiałem, ty możesz się...
Ile masz emeryturki?
E, emerytury?
No.
Całe dwa dwieście.
Uuu, kochaniutki.
Bo... Bogato na tej wsi się powodzi. Nie no.
Kurwa, to tony nawozu nie kupi za te pieniądze.
Kurwa. Nie no.
Ale ma roboty, nie?
Ko kogo jeszcze nie złapałem? Muszę pochodzić, nie będę złapałem. Kuzyniaków trzeba złapać. Także kurwa, trzeba chłopaków trochę poogarniać.
Za tyle.
Wszystko się rozeszło.
Nie wiem, ja w szoku mogę.
Tu już jedzie multować. A to jest Krzysia traktorek.
Za tyłek, no, możesz za tyłek mnie złapać, jakbyś chciał.
Mówi? Ha?
No ty! Case i te, Case Tayer i New Holland jest jedna taśma, nie?
Jo. No tak. Bo, bo Boża bolka dupa. Mo można pomacać.
Ale mam srakę, co?
Kurwa.
Konkretna pierdziawa.
<laughs> Tak trochę mało, żeby tam chycić, no ale da radę. Nie no, głupotki głupotkami, trzeba iść.
Potwór, nie potwór, by był otwór.
Tak jest, trzeba iść trochę ogarnąć resztę chłopaków, bo kurde, nie mogę nikogo zlokalizować.
Dobrze, super.
Także no. O, jedzie z trzymetrową.
Kurde.
Andrzej, powiedz mi szczerze, nie?
No.
Ile ty chcesz za to nagrywanie?
Kurwa. Nie, nie, nie stać mnie na nagrywanie dla ciebie.
Kazik szczerze, no. Dobra, a tak, a tak, a tak szczerze, nie?
<laughs>
Wstawisz to na drugi rok na żniwa?
Nie, ja to będę miał w przeciągu tygodnia, bo mój montażysta, pan Alan, którego tu już widzieli, e, mi to ogarnie.
Wow! No. Ma, my, my też mamy kamerzystę teraz, ale no ja wolę ponagrywać. Kamerzysta mój lata aktualnie teraz, bardzo serdecznie go z tego miejsca pozdrawiam.
Także ja nagrywam, on ogarnia wszystko.
Dorobiliśmy się w życiu wreszcie kogoś.
<laughs> Tak.
Mamy kamerzystę wspólnego.
Kto, ktoś coś pomoże.
Tak. Chłopak ambitny, młody.
Kurwa. Bo pa jak poszedł, nie zdążyłem chłopa nagrać.
O. Na sto procent coś się urwie, coś się urwie na sto procent.
Krzysiu... Chyba Krzysiu pozbierał Boże kamienie, co? Tak mi się wydaje.
O, e, ale ładnie, fajną robotkę to robi. Powiem ci, tak jak dochodzenia nie było rozrobione, to tam właśnie gdzie wszystkie namioty, to wszystko petarda.
Ta, to, to jest... Nie, właśnie tak patrzę po tym, to jest sztosik. No tylko tak jak ja bym patrzył, to trzy metry, tak? No bo co mi po dwa co?
No, no masz, czekaj, to byś tego patrzył.
Chyba że do Kuboty. No. Ten co, ten co jedzie już jest sztosik.
Ten jest fajny już.
O, ma skład nadchodzi.
Korona na bransolecie!
<laughs> Czekaj. Olek, żeby cię nie rozjechali, no! Nie no, klasidło jedzie. Pięknie, ja wam to nagram, mordy. Będziecie mieli tyle relacji z tego, że szok. O, i kejsidło przyjechało. Stalex M trzy dwadzieścia. Pa się kurzy. Ała! <laughs> Konkretnie. Ała, ała, ała!
Tylko nie w szczepionkę, kurwa, halo.
Nie, ale to jest potwór, co?
No. No trzysta ma machnięte Patryk już w tym sezonie, nie?
No, no, słyszałem, że trzysta i ten. O, pięknie, mulcher. Szczerze? To będzie najbardziej e, nieogarnięty vlog, bo nie wiadomo co, gdzie i jak nagrywać.
No i bardzo dobrze, ale masz, ja też jeszcze takiego nagrał, kurwa, i nie wiem, czy tak nie zrobię zaraz. Też sobie wezmę GoPro.
Także co to jest?
Nagrywasz?
Nagram.
No a jak?
Pa, całuj mnie.
Kazik cztery siedem osiem P L, Mafia Solec Games.
Przeli przeliczmy się teraz. Yy, kamerzysta M S T.
I ja, i ja kurwa kamerzysta.
O.
I chuj.
I, i twój stary.
Tu jest Kej. Jo. Talex Leopard.
Najbardziej nieogarnięty vlog. Wszystko wszędzie i nie wiadomo co.
I chuj.
Pizda wszędzie.
No, jeszcze ręce trzeba ogarnąć, nie wiem gdzie jest.
Tam lata dron.
Brączka jeszcze nie nagrałem.
Dobra, ja idę, bo muszę od pana drona wziąć.
Dobra, nagrywaj. Kurwa.
On ma to jedzie przejazdem na...
Tak? Nie no, konkretnie.
O, ale mam ujęcie.
Konkretnie.
O!
Alan tam coś macha.
Żebyśmy zjeba dostali. Za szybko wyjechał.
Idziemy nagrać Brączka, co Brączek kombinuje, bo Brączka jeszcze na vlogu nie mam.
Dzień dobry Państwu.
I co pan robi?
Witam serdecznie. Nagrywam film, który nie wiem, czy zmontuję.
Aha. Czyli,
Ale nagrywam, żeby ludzie widzieli, że nagrywam, tak?
tak jest, czyli, czyli jest nagrywane.
Pozdrawiamy wszystkich.
A tu znowu klasidło. O, poszedł. Nie no. Stosik.
No. Ale dosyć jedzie, co?
Co?
Dosyć zasuwa, nie?
Ty no ja jestem w szoku, bo ogólnie jeśli chodzi o jakość cięcia i szybkość w ogóle zbioru, to on faktycznie może kurwa trzydzieści coś tam, jak nie ze czterdzieści na godzinę łyknąć.
No, no.
No ale no kombajn za milion, no to czego się spodziewać?
Ale mi się wydaje, że jemu ta przystawka jest mała jeszcze.
Też mu powiedziałem, ale powiedział, że tak na pola hektarowe czy coś jak mają, to jest e, idealne.
No, bo ogólnie kombajn by dał radę na pewno większą, na sto procent, bez problemu.
No. Tylko też mówi, że to jest najmniejszy ten. Eee, Claas Lexion.
Słuchajcie, ludzie, u Kazika na vlogu nie wiem kiedy byłem. Naprawdę nie pamiętam, nie?
Ale kiedy my się widzieliśmy?
O, dobra, to pomijając, to pomijając.
No.
Ale pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, bo tu moja mordeczka Kazik.
Także. Także, dobra. Zaraz coś nagramy dalej, żeby wszystkie maszyny złapać, bo tu dzisiaj będzie od grona rzeczy, a tylko pięćdziesiąt procent baterii. No. Jest pan Tanas, którego na tym filmie by nie mogło zabraknąć.
Pewnie, że tak.
A, bo ciebie tu nie było jeszcze.
Siema, byku.
No, no to ty mówisz.
<laughs>
Nie ściskaj go tak.
Pa, pa, pan Tanasisko.
Dlaczego nie?
Panie Bolku. A kuku. Dobra, idziemy dograć coś jeszcze i, i będziemy się żegnać.
Chodź.
Idziemy nagrać, kurwa.
Idziemy za rękę czy bez?
Możemy za rękę.
Może?
Daj rękę.
Masz.
O, idziemy za rękę. O, elegancko, widzi to?
Ale mnie złap, kurwa, dłoń wielko, nie?
Kur. Dobra, puść mnie.
Skończ się przypierdalać tam, chamie.
Eee, pa, kaskaderski się wjebał na agromasza. Kurwa.
E, graczki wąsy.
Dobra, ja idę. To ja idę teraz.
Teraz wyjedę tam, tutaj jak
Chodź, pokażesz mi, jak to się pojeżdża.
Jak to się da? Aha. Gaz opór i tyle, nie? Dobra.
Kurwa.
Gaz, gaz opór i...
E, ja jeszcze Krzyśka case'em nie jeździłem. Masakra.
Yy, nie?
Nie, dobra.
Na automacie masz ustawione wszystko, więc tylko opuszczać i gazopór. Nie wiem, raz przy razie?
Moment, tu, tu, tu już robili. Jedziemy tam. Nie.
Weź tu się teraz połap, gdzie kurwa co było robione?
Kurwa, normalnie.
Przecież, kurde, czekaj, tu patrzę, nie, to jest tym dużym robione, o tym.
Patrzaj to, o. Elegancko.
Bardzo ładnie.
Ale dziwnie.
Z tyłu ty.
Pa, rozjadę Alana.
Ale by było, jakby go wciągnęło.
<laughs> Aaaa! Spierdalaj.
Uważaj, bo fynda, żebyśmy nie wyjebali.
Jo, bo fędzik jedzie.
No Krzysiu, gdzie tak biegniesz? Halo, Krzysiu, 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 mayday, mayday.
Krzysiu. Kurwa, ja zaraz mu pokażę. Co z tego, że ma więcej koni?
Jedź obok niego zaraz.
Wika, bo cię rozjadę. Gdzie, gdzie się trąbi?
Pewnie ten. Nie wiem. Tu chyba kliknij, no, tu wciśnij. Proszę zjeżdżać na zdrowie. Halo, o, proszę, tak to jest, piwkiem sobie urzędują.
O, kolejny. Kurwa.
Czekaj, bo tym cofanie. No to wjeżdżaj ty tu.
Poczekaj, ja tu jadę.
Czemu tu?
A gdzie tu się opuszcza? <laughs> Tu, dobra, jest.
Kurwa, masz tu na to te. A czemu nie robisz raz przy razie?
Moment, jadę tam.
Ale super nagrywam, może chcesz opaskę na głowę ogólnie?
E, za późno. <laughs>
Chłop, człowieku, nieprzygotowany, zaraz człowieku przytrzaśniesz kogoś z tyłu.
Kurwa, kierunek włączyłem, nie to o.
Ja Kaźmisz!
A nie, on tu robił, ty. Tu jechał.
To następny przebieg, tam, to tutaj nie jechał.
Tam?
Ty, bo już czeko za tobą, ty.
A nie, on tu jechał. Dobra, jeździ.
E, daj mu kurwa gazu trochę, Mariusz.
Dobra, poszło.
Mój Jezu wyleci chyba z kabiny zaraz.
Nie wiem, czy tu robili, czy nie.
Nie wiem, najwyżej będzie dwa razy zrobione na kupę.
Nie wiem.
Ej, wieź tego Maseja. Ale nawet krzywa ciągniki się załapały, no proszę bardzo. Kurde, a myśleliśmy, że nie pójdzie on pod tym, nie? Bo to jednak jest i, głęb...
Ty, ale elegancko sobie daje radę.
jest i głębokość i wszystko. Nie wiem, jakie ma zapotrzebowanie, bo tak, ale wczoraj tak mówimy, kurde, Krzyk mówi ze swoim grubyrem. No tak na luzie, w miarę se radzi, ale...
dziewięć na godzinę i to...
O, proszę bardzo, jak ładnie tutaj.
Elegancko.
Dajcie tam. Pojechali.
Nie no, powiem wam wariaty, że pierwszy raz case'em jechałem, w sumie tak, żeby coś porobić i fajno. Fajny ten Krzesia case. Nie powiem, że nie. O, i Fendzik jedzie. Zobaczymy, jak Fendzik idzie jeszcze za Gromaszem. Szał ciał. pięćset maszyn, dwa hektary pola.
No oni powinni sobie jeździć inaczej, żeby sobie nie ten. Żeby zaraz pierdzielać się.
dziewięć. Fendzik za Gromaszem. O, ale stęknął. Elegancko idzie. Jazda jak cholera. Dobra, mordy, idziemy jeszcze nagrać e, Masejka nowego, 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 nowego. I będziemy kończyć vlogasa. Co nie, Bolek, co o tym sądzisz?
E, nie mam pojęcia, ja już mam, nie mam sił, nie mam gazu już. Powiem ci wam, tyle się nagadałem, na, naśmiałem, nanagrywałem, nabiegałem, że już nie mam siły, nie chce mi się.
Zmęczony. Chłop zmęczony. Będzie trzy dni w szoku.
No trochę na... No nie będę mógł do siebie później z dwa tygodnie znowu pewnie dojść.
Kurde, ale nie. Ła...
Ale Adam nie wie co zrobić, przejadą go.
Ładny jest ten Masej. No kurwa, ładny jest.
Znaczy mi się tylko ta, ta szyba tak inaczej, nie?
Tak, ale ten przód ma strasznie pochylony do przodu.
Boże, tu jak pomie... Czemu pomiędzy maską a szybą jest tak ten... Taki prześwit?
No to wygląda jak serio, nie?
A.
Elegancko. Panie Adamie! Uwaga, bo idę nagrywam. <laughs> Patrz, tu gonią teraz. Kurwa, nie wiadomo gdzie uciekać. Poczekaj, na G P S-ie ustawiają wszystko. Elu. <laughs> Nie będę za nim biegł, nie chce mi się. Ale pojechał.
Jak on to widzi, którędy jechać?
Kurwa. Nie, G P S-a pewnie mają ustawionego.
Chyba, ale tu się pogubił. Jak wjeżdżał.
Nie, szaleństwo, jednym słowem szaleństwo na polu.
Wszystko co najlepsze u Krzycha.
Ta. Fyndy, case'y, Maseje. No dobra, może Maseje nie najlepsze, no ale też są. <laughs>
Nawet i Poland był.
No. A gdzie on tu wjeżdża, jak tu zasiane?
W szoku. Dobra mordy, ale na tle Fenda ja się z wami żegnam. Do następnego vloga, trzymajcie się, łapeczka w górę, subskrypcja i elu!